Pomimo że mamy wrzesień, pierwszą połowę, to ewidentnie zawitała do nas jesień. To jest dobra okazja, żeby pojechać w Bieszczady. W tym roku nas tam jeszcze nie było. Od trzech lat tam jeździmy, więc postanowiliśmy, że przejedziemy się na jesień. Na Bieszczadach chcemy odwiedzić szybowisko w Bezmiechowej, drogę dwadzieścia osiem, pojeździć po serpentynach, zapora nad Jeziorem Myczkowskim, zapora nad Soliną, knajpa Siekierezada, której nam się nie udało do tej pory odwiedzić, pomimo że byliśmy tam już dwa razy. Za każdym razem coś stanęło na drodze, ostatnim razem wypadek, także dosłownie na drodze. Wiadomo, duża pętla bieszczadzka, mała pętla bieszczadzka, przynajmniej jej fragmenty większe, jakieś cerkwie. Ogólnie planujemy miło spędzić czas, bo sobie miejsce zakwaterowania znaleźliśmy w ustronnym miejscu z paleniskiem, także ognisko na Bieszczadach, to już tradycja musi być. Mamy tylko nadzieję, że pogoda dopisze, przynajmniej żeby nie padało. Po raz kolejny udało nam się zgrać tak terminy, żeby wszyscy mogli jechać, czyli jedziemy na trzy motocykle, sześć osób. Wszyscy nie mogą się doczekać. Każdy zadowolony, że w tym, w tym jesiennym czasie ten wyjazd wypalił. Jedynym, który ubolewa, że nie może z nami jechać, to jest pies. Bo on zawsze bardzo chętnie z nami wyjeżdża. Co prawda nie na motocyklu, ale zawsze bardzo chętnie.